Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, siedemnasta trzydzieści est przyjazne dla środowiska pojazdy hybrydowe, elektryczne i napędzane paliwami alternatywnymi przyciągają coraz większą uwagę i udział w rynku. Co więcej, A Great Battery Roundup zebrało ponad dwadzieścia tysięcy zużytych akumulatorów samochodowych i zutylizowało je w sposób przyjazny dla środowiska. Nie musisz jednak kupować nowego samochodu z innym systemem lub pozbywać się starych akumulatorów, aby przyczynić się do ochrony środowiska. Możesz wnieść znaczący wkład, przyjmując łatwe do wdrożenia strategie, regularną konserwację pojazdu i lepsze nawyki jazdy. Poniżej przedstawiamy kilka wskazówek, dzięki którym Ty i Twój samochód będziecie bardziej ekologiczni. jeden. Usługi serwisowe. Utrzymuj silnik na najwyższych obrotach, aby oszczędzać paliwo. Wykonuj regularne przeglądy pojazdu w odstępach czasu zalecanych przez producenta pojazdu. dwa. Ciśnienie powietrza w oponach. Okresowo sprawdzaj ciśnienie powietrza w oponach samochodu. Niedopompowane opony powodują, że silnik pracuje ciężej i zużywa więcej paliwa, aby utrzymać daną prędkość. trzy. Klimatyzacja. Klimatyzacja pojazdu powinna być serwisowana wyłącznie przez techników, którzy posiadają certyfikat w zakresie prawidłowej obsługi i recyklingu samochodowych czynników chłodniczych. Starsze systemy klimatyzacji zawierają substancje chemiczne zubożające warstwę ozonową, które mogą zostać uwolnione do atmosfery. cztery. Jak jeździć? Unikaj gwałtownych startów, nagłych przyspieszeń i prędkości przekraczających dozwolone limity. Wszystkie te nawyki zużywają benzynę i powodują, że samochód wydziela zanieczyszczające gazy. Prawidłowa utylizacja płynów silnikowych. Płyny silnikowe i zużyte akumulatory należy utylizować we właściwy sposób. Nigdy nie wyrzucaj płynów na ziemię lub w jakikolwiek sposób, który mógłby spowodować ich przedostanie się do wód gruntowych, jezior lub strumieni. Możesz być zainteresowany.